Horoskop astrologiczny dla wszystkich spod znaku Panny na miesiąc maj. Witam Was serdecznie, moje drogie panienki, w horoskopie, jak powiedziałem przed sekundką, astrologicznym, opartym na planetach, aspektach, wzajemnych relacjach i tym tańcu planet na nieboskłonie, który między innymi Was będzie dotyczył. Moi drodzy, horoskop na maj na pewno zapowiada się bardzo interesująco. Mamy ciekawe zaćmienie Księżyca, które, słuchajcie, wprowadzi ogromną ilość zaniepokojenia, ogromną ilość zamieszania, które może naprawdę przewrócić porządek światowy. Jeżeli ktoś chce zobaczyć tego szczegóły, co mówię na ten temat, to zapraszam do moich filmów na mój kanał. Jest tutaj pod spodem na pewno jeden z ostatnich filmów nagrany, co się będzie działo, jeżeli chodzi o to zaćmienie, ale też jest, słuchajcie, piątego pełnia Księżyca, która działa bardzo, bardzo niepokojąco partnersko. Ale dobra, moi drodzy, zakończymy. To jest, pamiętajcie, horoskop astrologiczny. Tutaj nie ma kart Tarota, tutaj nie ma kart Lenormand. To jest na moim innym kanale Gwiazdy nad Warszawą. Tam sobie można zobaczyć tarota. Dzisiaj mamy tutaj horoskop na strategii astrologicznej, oparty, jak mówiłem, na planetach i układzie planet na nieboskłonie. Moi kochani, zaczynamy. Jak yy, przypomnę to, bo jeżeli nie pamiętacie, a nowe osoby nie wiedzą, że ja omawiam horoskopy astrologiczne tylko na y, aspekty, które są widoczne. Na sprawy, zdarzenia, wydarzenia, relacje, których nie widać w horoskopie, które są mało mm, rezonujące z tym, co ja tutaj, jakby można powiedzieć, prognozuję. To znaczy, że te sprawy będą dla Was mało istotne lub nie, całkowicie niezauważalne, więc nie ma tutaj sensu tego po prostu omawiać. Zaczynamy, moi kochani. Na pewno, jeżeli chodzi o panny, widać sprawy, domo, sprawy siódmodomowe, czyli descendent, czyli partnerstwo, moi kochani. To będzie, jakby można powiedzieć, klub programu majowego dla panien. Dwa światła w domu horoskopowym siódmym, czyli Słońce i Księżyc, powodują, że ta atmosfera, ta energia będzie tutaj uwypuklona. Do tego, słuchajcie, Neptun i do tego działający też w tym domu horoskopowym Saturn. No więc mamy tutaj mieszaninę wszystkiego, ale już Wam mówię, czego się możecie, moi drodzy, spodziewać. Na pewno będą pewnego rodzaju konflikty partnerskie, pewnego rodzaju też być może umowy, uzgodnienia między partnerami, takimi partnerami uczuciowymi, ale też, partner, ale też partnerstwie, jeżeli chodzi o, o sprawy kariery, sprawy zawodowe. Z tego powodu, że Słońce, które jest na osi między siódmym a ósmym domem, jest w kwadraturze w dziesięciodomowym, w, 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 w domu dziesiątym, gdzie się znajduje Mars, który działa niestety maleficznie. Mars w kwadraturze do Słońca powoduje nerwy, kłótnie, że nasze cele, że nasze jakby idee, które chcemy wdrożyć w życie, są ograniczone agresją, kłótnią, waśnią, niezgodą, trudnymi sprawami, niekoniecznie budzącymi w nas takie poczucie pokoju i zrównoważenia. Więc bądźcie świadomi tego, że zarówno jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju umowy związane z waszą karierą, rozwojem zawodowym i tak dalej, ale też umowy partnerskie, uczuciowe waszych partnerów i tak dalej, waszych mąż, żon, mężów, tak, waszych mężów, żon, konkubinów, no partnerów, nie wiem kogo tam, jak, jak kogo, jak kto by to nie był i tak dalej, wydać, delikatnie mówiąc, problemy. Nie będziecie się mogły, mogli określić w, okreś- w celach, jakie chcecie osiągnąć, we własnych oczekiwaniach, co będzie też generowało kłopoty. Może być też tak, że będą kłopoty między waszym, waszymi sprawami rozwoju kariery, a sprawami partnerskimi, osobistymi, bo wtedy coś tutaj nie będzie rezonansowało, na coś wasz partner nie będzie chciał się zgodzić. Miejcie to na uwadze. Moi kochani, jeżeli chodzi o sprawy partnerskie, również delikatna uwaga na temat yy, oczekiwań, w ogóle czy to partnerstwo ma sens, jak ma wyglądać i jak ma się w ogóle kręcić. W domu horoskopowym siódmym jest Neptun. Faktem jest, że nie jest on aktywowany. Nie ma żadnego mocnego aspektu. Neptun jest aktualnie silny, bo jest cały czas w rybach, jako władca ryb. Pierwszym władcą ryb jest w ogóle Jowisz, to wam chciałem powiedzieć, a takim now, nowym władcą jest Neptun. I teraz tak, Neptun nieaktywowany nawet w rybach, jeżeli chodzi o horoskopy miesięczne, na znak wschodzący, to jest, ale słuchajcie, nie ma, według mnie nie ma takiego silnego działania, więc może to w tym partnerstwie mogą być pewnego rodzaju złudzenia, pewnego rodzaju takie fantazje, które Wam się tylko wydają, a to nie jest prawda, prawdą. Więc uwaga, na takie sprawy delikatnie zamglone, na takie sprawy, które nie są do końca przy wa- przez Was zrozumiane, może za, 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 za mocno nie reagujcie, ponieważ to jest właśnie ten Neptun, który może jakby, jak, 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 jak powiedzieć, yy, zakrywać całą prawdę, jaka faktycznie jest. Chodzi o to, żeby zejść na ziemię, przestać bujać w chmurach. No i teraz, słuchajcie, pomimo tego wszystkiego i w tych paru spraw negatywnych, które powiedziałem, jest tutaj Saturn. Saturn, duży malefik, planeta złoczynna, planeta złowieszcza, hamująca, planeta, która nie daje, raz, nie daje się rozwinąć, nie daje iść do przodu, powoduje, że wszystko nam hamuje. I to i teraz patrząc, jakbyście tak sobie popatrzyli, no to jak Saturn w tym domu, no to w partnerstwie jest zastój, całkowity, yy, całkowity marazm i brak rozwoju. Kochani, ten Saturn tak się nie objawia. Saturn w swoim dobrym działaniu ma zadanie stabilizujące. On utwierdza, utrwala pewne zasady. I, i ten Saturn, moi kochani, w waszym domu horoskopowym, drogie panienki, siódmym, jest pozytywnie aspektowany sekstylem do Wenus i trygonem do węzła południowego. Moi drodzy, co to oznacza? Sekstyl do Wenus to oznacza, że utrwala miłość.
Utrwala, utrwala to piękno, co przed, między, jest między Wami, sekstyl, pozytywny aspekt, utrwala zgodę i równowagę, więc tutaj pomimo tych takich delikatnych kłótni i tak dalej, i tak związek nie, i tak związek nie jest zagrożony. Natomiast trygon do węzła południowego, do węzła maleficznego, trudnego, węzła, który przynosi nam z przeszłości trudy do pokonania i cały czas jakby siedzi nam na plecach, że czegoś nie rozwiązaliśmy, musimy sobie z tym poradzić. To jest jakby dług karmiczny. Oznacza to, że załatwicie wszelkie, wszelkiego rodzaju sprawy związane z przeszłością. One pójdą do lamusa, one powinny już ulec złagodzeniu, wygładzeniu i nie powinny wpływać na Waszą przyszłość, ponieważ trygon to jest pozytywny aspekt wspomagający, mówiący, że coś jest na bardzo dobrej drodze. Więc, moi kochani, trygon Saturna do tego węzła południowego w domu horoskopowym siódmym utrwala to wszystko, co Wam dobre powiedziałem, czyli Wasze emocje pozytywne, ponieważ też Księżyc, moi kochani, jest w sekstylu do Urana, czyli będzie dużo nowych emocji, będziecie chciały zmienić, chcia, chciały, chcieli zmienić to, co było niedobrego, na coś całkowicie pozytywnego, być może nawet emocjonalnie przebudować związek na zupełnie inny, ale dobrej o jakości, o jakości, która wprowadzi naprawdę szansę na coś zupełnie innego, ale w dobrym słowa znaczeniu. Więc, moi drodzy, źle to partnerstwo naprawdę nie wygląda. Trochę tam kłótni związanych, czy tam agre-, właśnie związanych z tymi sprawami, waszymi, waszą karierą, waszymi sprawami zawodowymi, jednak myślę, że sobie z tym świetnie, moi kochani, poradzicie. Dobra, drugi, drugi ważna, druga ważna dziedzina, która będzie dotykała panienki w miesiącu maju, to jest stan wspólnego posiadania. To jest To są kredyty, pożyczki, to co posiadacie z partnerem, z partnerką, to co jest wasze wspólne, nie to co majątek osobisty, tylko wspólny. Całość, co posiadacie łącznie z kredytami, z pożyczkami, z zobowiązaniami i tak dalej. I tutaj mamy, kochani, na osi tego domu siódmy, ósmym Słońce, czyli delikatnie też mogą być jakieś kłopoty, bo jak, jak pamiętacie, przed sekundką powiedziałem, Słońce jest cały czas w kwadraturze z Marsem, ale moi kochani, w tym domu horoskopowym mamy też Jowisza. Jowisz, planeta szczęścia, to jest duży benefik. To jest planeta pogodna, planeta obfitości, planeta dająca nadzieję, że wszystko pójdzie y, spokojnie, ale planeta też dająca pieniądze, zysk. Więc, moi drodzy, kredyty, pożyczki i tak dalej nie zagrażają Wam, nie zagrażają Wam, że jakbyście w ten sposób, że nie mo- możecie mieć problemy ze spłatą. Nie będziecie miały, mieli problemu ze spłatą, także tym się zupełnie nie przejmujcie. Do tego dostaniecie takiej pozytywnej energii od Eris. Wiem, Eris to jest zła, to jest bogini, która jest, jakby można powiedzieć, siostrą Marsa. Eris działa negatywnie, to jest bogini waśni, niezgody, to jest bogini taka, która Generuje, można powiedzieć, tak samo jak Mars, kłopoty, jednak ona czasami się nam objawia w inny zupełnie sposób. Ona, pomimo tego, że działa negatywnie, to w, pozyty- to w dobrym, jakby można powiedzieć, w dobrym celu. I tutaj raczej tak się objawi. Dostaniecie tak zwanej energii sportowej. Eris w sekstylu, czyli w pozytywnym aspekcie z Marsem, razem wzięci, czyli bliźniak, siostra i brat, bliźnię, bliźnięta, spowodują, że dostaniecie takiej energii, być może wasz stan posiadania, będziecie walczyły, walczyli o większy stan posiadania, ewentualnie o szybką spłatę kredytu, takiego wzbogacenia swojego życia, o nadzieję, że jednak ten wspólny majątek zostanie poprawiony, ewentualnie coś zostanie szybciej spłacone. Dobra, bardzo dobra, moi kochani, tutaj prognoza. Jest też w tym horoskopie, kochani, Merkury, w ósmym domu horoskopowym. Merkury, planeta rozmów, podpisy handlu, planeta, która mówi o y, też podróżach, ale tu nie chodzi o podróże, tu chodzi o komunikację. Rozmawiajcie na te tematy wspólnego majątku, to Wam przyniesie sukces, tym bardziej, że mamy trygon do Lilith. No Lilith to jest, słuchajcie, ciemny księżyc, taka bardzo negatywna energia, ale w pozytywnym słowa znaczeniu ta Lilith może yy, wywołać u nas pewnego rodzaju zazdrość, ale zdrową zazdrość, która będzie, jakby można powiedzieć, wspomagała nas w dążeniu do pewnego rodzaju celu, w stanie, jeżeli chodzi o sprawy wspólnego majątku. Więc, moi kochani, naprawdę następny pozytyw. Teraz, moi drodzy, coś Wam jeszcze powiem. Dom horoskopowy dziewiąty, czyli sprawy prawne. Jak wyglądają u Was, moi drodzy, sprawy prawne? Tutaj może być delikatnie zamieszanie, mogą się, może, może się zmienić sytuacja dla Was i to, yy, wiecie co, korzystnie czy niekorzystnie, nie wiem. Może to wyglądać bardzo różnie z tego powodu, że mamy Urana. Uran to planeta zmian, planeta w ogóle podejścia całkowicie w tym momencie, akurat jeżeli chodzi o ten dom, o, o innym podejściu do danej sytuacji, chociaż jest pozytywnie aspektowany, słuchajcie, Uran jest w sekstylu do Księżyca, czyli moż, można powiedzieć, emocje wasze ulegną całkowitej zmianie. Jeżeli była sytuacja bardzo zła, to te emocje możecie sobie je ocieplić, możecie spowodować, że yy, zauważycie szansę lub zauważycie, że inne podejście do danej sprawy, jeżeli chodzi o prawne sprawy sądowe, wiecie, taki, tacy różnych prawników, radców prawników i dalej, mogą być, yy, te sprawy mogą być zupełnie przez Was inaczej spogląd- mogą być przez Was inaczej oceniane. O, tak bym to powiedział. Do tego Wenus, no to benefik, pozytywna planeta oczywiście, planeta Wenus to planeta zgody, planeta dogadania się, czyli będzie jakaś szansa na ugodę, jeżeli chodzi o sprawy prawne, będzie sprawa, będzie sprawa, będzie szansa na to, aby załatwić coś polubownie, bez Bez kłótni. Jeżeli wy jesteście coś winni, to może się dogadacie. Jeżeli ktoś jest wam coś winien, to podpisanie ugody jak najbardziej wam poprawi nastrój, poprawi humor. Nie będzie to proste, kochani. Kwadratura do Lilith, do tego ciemnego księżyca może powodować, że ktoś ciągle będzie wściekły, ktoś będzie zazdrosny, ale to jest Lilith tutaj w tym domu horoskopowym dwunastym, w którym się znajduje, kwadraturą do Wenus, mówi nam o ukrytych wrogach, więc ktoś, jeżeli będzie chciał jakąś ugodę podpisać, jakieś porozumienie, to ktoś ukryty będzie chciał wam w tym zaszkodzić. Miejcie dlatego oczy szeroko otwarte wokół głowy, oglądajcie się, sprawdzajcie, czy ktoś tam nie stoi za plecami i wam nie robi, jakbym powiedział, na złość, moi drodzy. Tak, może tak, może to niestety takie coś być. To dotyczy też, to samo co powiedziałem o tych sprawach prawnych, to dotyczy też dalekich podróży, moi kochani, czy gdzieś jechać, czy nie. Jedźcie, moi drodzy. Tutaj Wenus powinna wam pomóc w tym wszystkim. Uran z Księżycem doda takich fajnych emocji, doda takiego poczucia, że w końcu dlaczego ja nie mogę jechać na wakacje, dlaczego mnie nie stać na, na, na daleką podróż, stać mnie, mam tą Wenus, ale ktoś wam czegoś będzie zazdrościł, ktoś będzie wam też dołki kopał i podkładał wam nogi, abyście nie pojechali, nie pojechali. Jednak ja uważam, że powinniście jechać. Wenus poradzi sobie z tą Lilith, kochani, a Uran w sekstylu z, e, z Księżycem dodadzą, zmienią wam jakby taki pesymizm w stosunku do tego wyjazdu na pozytywne myślenie. Fajnie, słuchajcie, jak macie okazję w maju, to moje drogie panny, lećcie daleko za granicę. Dobrze, moi drodzy, i tak to wygląda, yy, jakby można powiedzieć, no moi kochani, no i tak to po prostu wygląda. Tutaj więcej takich aspektów, które mogłyby mieć silny wpływ na wasze yy, życie, jeżeli chodzi o maj. No maj, maj to tylko trzydzieści dni, więc tutaj, słuchajcie, nie można opowiadać o wszystkim, o, o stanie posiadania ogólnie i tak dalej, o rodzinie, bo jeżeli tutaj nie mam w horoskopie zaznaczonych, że na przykład coś się w rodzinie będzie działo, czyli zostanie tak jak jest teraz, zmian nie widać. Tak samo jak w stanie posiadania indywidualnego nie ma aktywowanych, planety żadne nie aktywują danego domu, więc tutaj zmian też nie widać. No więc nie będziemy o tym mówili. Aktualne jest tylko to, co powiedziałem na tą chwilę, moi kochani. Dzięki, moje panienki, serdecznie, że ze mną jesteście. Oczywiście, oczywiście poprosiłbym lajki, oczywiście poprosiłbym komentarze i subskrypcję kanału, czyli ten dzwoneczek musi być czarny, dzwoniący. Bardzo Wam za to, moi kochani, dziękuję. Życzę Wam dużo szczęścia, pozytywnego maja, udanej majówki, udanych wyjazdów, dalekich, bliskich, szczęścia, abyście ten miesiąc pozytywnie wspominały, wspominali przez długie, długie lata. Cześć, trzymajcie się, do następnego filmu. Hej, do zobaczenia. Cześć!